Targi Kielce po raz czwarty były organizatorem Międzynarodowych Targów Infrastruktury Wodno-Ściekowej, Odwodnień i Melioracji TIWS. Wystawcy z Polski, Niemiec, Czech, Włoch i Szwajcarii eksponowali swoje produkty, usługi i oferty na ponad osiemdziesięciu stoiskach. Na TIWS zapraszane są przede wszystkim firmy zajmujące się uzdatnianiem wody, oczyszczaniem ścieków, dostawą aparatury, maszyn, urządzeń oraz sprzętu specjalistycznego i laboratoryjnego, jak również wydawnictwa branżowe. Równolegle z wystawą odbywały się konferencje, którym towarzyszyły dyskusje zaangażowanych w temat stron. Jedną z konferencji poświęcono inwestycjom w gospodarce wodno-ściekowej i innych przedsięwzięć w gospodarce komunalnej, zwracając równocześnie uwagę na możliwości wsparcia finansowego takich inwestycji. Inne ze spotkań dotyczyło zagadnienia eksploatacji urządzeń infrastruktury komunalnej w okresach intensywnych opadów i w sytuacjach powodziowych. W trakcie tej konferencji zwrócono uwagę między innymi na techniczne możliwości wpływające na zwiększenie komfortu bytu ludności w okresach występowania gwałtownych ulew, podtopień, powodzi, ale także susz. Jeden z dni targowych jak zwykle był dniem otwartych kieleckich wodociągów. W trakcie wycieczki do oczyszczalni ścieków w Sitkówce Nowinach uczestnicy mieli możliwość obejrzenia z bliska rozbudowanych i zmodernizowanych obiektów oraz instalacji. Kolejna edycja targów zaplanowana jest na termin dziesiątego dwunastego października dwa tysiące dwunastego roku.